Charczą, włóczą nogami, mrożą krew w żyłach chorymi, zniekształconymi dźwiękami, charakterystycznymi jękami. Będąc wcześniej najczęściej efektami nieudanych eksperymentów naukowych, wojskowych czy zakończonej sukcesem nekromancji, lubią siać strach. Terroryzują w grupie. Ich eksterminacja różnymi środkami masowego mordu nigdy nie przestaje cieszyć. Są najprawdopodobniej najbardziej wdzięcznymi przeciwnikami w grach. Starą dobrą strzelbę aż świerzbi, by wypluć w stronę ich głów ścianę zachwyconego śrutu. Mózg za mózg, świt, zmierzch, plaga, nieważne. Zombie nie umierają nigdy.
A najgorsze jest to, że każdy z nas przynajmniej raz był kiedyś zombiakiem, a jeśli nie, to kiedyś na pewno będzie w takiej sytuacji. Wody. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnych moich urojeniach. Z tej strony Patryk Rojo-Rojewski. Znów pogadamy sobie troszeczkę o grach, o zjawisku niesamowicie eksploatowanym, wdzięcznym motywie na pomysł nie tylko w rozumieniu pełnoprawnej gry, ale też wielu oficjalnych bądź nieoficjalnych rozszerzeń, czy to dodatków DLC i nie tylko. Kochani, moda na zombie. Czy moda na zombie jest modą na sukces? Przekonajmy się. Wyodrębniłem dzisiaj 6 zasadniczych kwestii, które wpływają na to, że po prostu kochamy eksterminować zombiaki. Jednak zanim przejdziemy do clou programu, malutki łyk historii. Słowo zombie pochodzi najprawdopodobniej od afrykańskiego zumbi. Jest to rodzaj fetyszu w języku Nikongo lub od Nzambi, boga w rozumienia języka Kimbundu. W Polsce przyjęte ono zostało z języka angielskiego zombie, B i E na końcu, chociaż można oczywiście spotkać się ze spolszczoną wersją, formą zombie z tylko i na końcu. Termin ten rozpowszechnił William Seabrook pod koniec lat 20. XX wieku w swojej książce The Magic Island.
Samo pojęcie zombie wywodzi się z kultu voodoo, w którym oznacza osobę silnie zniewoloną i ślepo lub nieświadomie wykonującą polecenie osoby kontrolującej ją, najczęściej będąc pod wpływem środków odurzających. Taki typ zombie był obecny w kulturze od wspomnianego okresu do prawie końca lat 60., kiedy to powstał film George'a Romero Noc żywych trupów, w którym zombie przedstawiono jako nieumarłego, osobę martwą powstającą z grobu i starającą się zaspokoić żądzę krwi poprzez konsumpcję świeżego ludzkiego mięsa lub mózgu. Po sukcesie przytoczonego obrazu taki właśnie wizerunek zombie rozpowszechnił się w kulturze masowej. Filmy, seriale, książki, komiksy, gry, sztuka, teatr. Dziś mało kto kojarzy zombie ze wspomnianym voodoo.
Tyle tytułem obligatoryjnego wstępu. Jednak przejdźmy sobie od razu do naszego ulubionego medium, gdzie jednak kontakt ze starymi, dobrymi zombiakami jest po prostu interaktywny. I tak jak wcześniej wspomniałem, było bardzo dużo gier, które po dziś dzień są z uporem maniaka kontynuowane, które skupiały się w 100% na zombie. Od nich się zaczynało i na nich się kończyło. I mam tu na myśli stare, dobre serie typu Resident Evil, Silent Hill, oczywiście Left 4 Dead 1, Left 4 Dead 2, Dead Rising, House of the Dead, jeśli chodzi o strzelanki właśnie. I to jest niesamowite, jak wiele gatunków gier komputerowych zostało zalanych przez zombie, co często owocuje tym, że gra, która z zombie nie ma absolutnie niczego wspólnego, jest ulepszana, uatrakcyjniana jakimś dodatkowym trybem. Weźmy sobie chociażby World at War, Call of Duty, czy Black Ops 1, Black Ops 2 właśnie konkretnym trybem, bądź na przykład dodatkiem DLC. Przykłady chociażby Red Dead Redemption, pierwszy Borderlands, czy chociażby ostatnio Sniper Elite Nazi Zombie Army. To pokazuje właśnie, jak wiele gatunków czerpie ze starych, dobrych zombiaków, mimo że ja jako miłośnik gier RPG najczęściej ich spotykam właśnie w tego typu grach fabularnych, gdzie zazwyczaj występują one na terenie jakiegoś mrocznego, opuszczonego cmentarzystka, czy zamieszkują skąpane w ponurej poświacie katakumby, lochy, jaskinie, tego typu elementy. Właśnie w grach RPG najczęściej zombiaki spotykamy. Mamy gry strategiczne, ekonomiczne, chociażby, żeby nie szukać daleko, Plants vs. Zombies. Bardzo fajna gra typu trochę Tower Defense, czy chociażby Fort Zombie. Mamy fenomenalne przygodówki pokroju Walking Dead. Mamy też przykład gry, w której to my jesteśmy po drugiej zielonej stronie barykady. Stubbs the Zombie, Rebel Without a Pulse, gdzie to my jesteśmy zombiakiem i właśnie zielonoskóry umarlak jest protagonistą. Oldschoolowe strzelanki, nie ma sprawy. Zombie Shooter 1, Zombie Shooter 2, Burn, Zombie Burn, Zombie Apocalypse.
Mnóstwo, czy to jeśli chodzi właśnie o samochodówki, gdzie niszczymy zderzakiem, czy strzelanki, gdzie niszczymy zombie obrzynem czy miotaczem <clears throat> ognia. Można by wymieniać. To jest coś niesamowitego, jak jest to wdzięczny temat. I mimo, jak wielokrotnie akcentowałem, nie jestem miłośnikiem zombiaków, nie przepadam po prostu za tą modą, co nie zmienia faktu, że są momenty, w których no fantastycznie mi się je eksterminuje, z naciskiem właśnie na wspomniane gry fabularne, czy bardziej dynamiczną odmianę hack and slash. Od biedy można pod listę podciągnąć ocenzurowaną niemiecką wersję pierwszego Carmageddona, gdzie ludzie po prostu zostali zastąpieni umarlakami. O kwestiach flashowych gierek zombie już całkowicie pomijam temat, bo jest ich po prostu zatrzęsienie. Land of the Dead, Road to Fiddler's Green, DayZ, Warzy, Dead Island. Naprawdę nie mam całego dnia, by wymieniać te gry.
Celować w toczeń!
Jak widzimy, gatunek absolutnie nie ma żadnego znaczenia. Chodzi o rozkoszne, niczym nieskrępowane rozwalanie, anihilację, destrukcję gości dzisiejszego odcinka. Oczywiście wyjątek stanowi tutaj Stabs. Ale o co chodzi? Przebadałem swego czasu temat i pozwoliłem sobie na wyodrębnienie dokładnie 6 powodów, dla których kochamy zombie, lubimy motyw zombie w grach i dlaczego twórcy fundują nam coraz to bardziej żądny mózgów zielony content, czy to na podstawie odrębnej, całościowej gry, czy dodatku do gry, która niekoniecznie była tworzona z zamiarem zahaczenia o temat zombiaków, nie wiem, w przyszłości bądź docelowo. Zobaczmy, let's take a look.
Jest dużo.
Z reguły zombie atakują w grupach, jest ich dużo, eksterminacja kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu nieumarlaków naraz daje dużo satysfakcji i niezmiernie bawi. Aż boli w takich momentach brak granatu czy wiadomego koktajlu pod ręką. Dużo zombie równa się dużo frajdy. Kwestia bardzo efektowna i znamienna dla nacji. Widok całej hordy nacierającej na nas wszystkimi możliwymi wejściami, dachami, drzwiami, oknami, kanałami robi wrażenie, pamiętne wrażenie.
Jest słabo.
Zombie nie cechuje konkretna wytrzymałość czy mega odporność na obrażenia. Mówię o wersji podstawowej pomiota, bo jak wiemy niektóre gry, m.in. seria Left 4 Dead, wprowadzają mocniejsze odpowiedniki i nowe gatunki, typy, rodzaje dzisiejszych gości programu. Wracając, punkt ten łączy się z pierwszym. Dużo, łatwo naraz. Kolejna porcja rozkosznej zabawy. Szybko jeden po drugim lub raz a porządnie wszystkich w zasięgu.
Jest przyjemnie.
Chodzi mi tu o feeling walki i zabawy w plewienie różnymi narzędziami mordu. Zombie zawsze pięknie się palą, wybuchają, rozgniatają pod kołami. Nie ma dyskusji.
Ołów je kocha. Nic jednak nie cieszy, jak sprzedać zombiakowi boom headshota strzelbą z bliskiej odległości. Miód. Tym jest właśnie koszenie nieumarłych. To się nie nudzi.
Jest mrocznie.
Wygląd zombie i mrok, jaki ze sobą niosą, zawsze dodatkowo podkręca imersję. Okoliczności, historia, powód, teatr działań, otoczenie, jęki, ponura, ciężka atmosfera. Udźwiękowienie, cienie, zaskoczenie, przerażenie. Mówiąc krótko, silne emocje, które tylko pozytywnie wpływają na odbiór gry z nieumarłym w tle.
Jest różnie.
Zarówno pod względem wyboru rodzaju gry, jak i gatunku samego zombie, który m.in. dzięki serii Left 4 Dead plus dodatki ewoluuje, zapewniając nowe atrakcje i zmuszając do zmiany taktyki, poniekąd obligując do innego zachowania, podejścia, użycia adekwatnego uzbrojenia. Wszystko, co ma na celu walkę z nudą i monotonią, cieszy i dobrze rokuje na przyszłość. Jest wybór, jest różnie, jest fajnie. Każdy znajdzie zombie w swoim rodzaju gry.
Jest wspólnie.
Dobry tryb kooperacji bierze wszystkie wcześniejsze punkty do kupy razem i zapewnia rozkoszną, niespecjalnie zobowiązującą rozrywkę, która staje się tłem dla rozmów podczas gry. Jak odrywać zielonym łby, to tylko wspólnie, w dobrym koopie, na urlopie.
Jak widzimy, temat zombie w grach komputerowych jest kwestią cholernie wdzięczną. Dalej chce się je eksterminować przy użyciu przeróżnych narzędzi, czy to masowego mordu, czy niekoniecznie. Widocznie jest popyt, to jest i podaż, po prostu. Tak jak mówię, ja specjalnym miłośnikiem zombiaków nie jestem, ale standardowo jestem ciekaw waszej opinii na ten temat. Czy kochacie motyw zombie w grach komputerowych wszelkiej maści i gatunku, czy po prostu macie już tego dosyć, wymiotujecie tym motywem i łapiecie się za głowę, kiedy czytacie, że do jakiejś gry, która z zombie nie miała nic wspólnego, jest dodawany dodatek zombie, bądź wyjdzie nowa gra z zombie w tle. Czy zgadzacie się z punktami, które wymieniłem, które mi się wydaje wpływają na atrakcyjność zombiaków po prostu w interaktywnych programach rozrywkowych w rozumieniu gier komputerowych? Napiszcie w komentarzach, co generalnie sądzicie o tej modzie na zombie. Czy jest to moda na sukces? Niekoniecznie. Czy moda na zombie nie umiera nigdy? Trzymajcie się, kochani. Serdeczna tarcza. Hej!